Lecz już wkrótce zostanie zerwany, bo wolności uderzył dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
O poświęcenie obelisku poproszę księdza biskupa.
Szczerą wdzięczność za tych, którzy walczyli o wolną Polskę. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na tym obelisku. Niech on przypomina wszystkim, którzy będą na niego patrzeć, oddawać cześć, przypomina o tych, którzy byli patriotami, służyli naszej ojczyźnie.
Nie damy pogrześć mowy, polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył, bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie wrogich pył.
Dziś wszystkim tym poświęciliśmy tablicę przed szkołą jako symbol tego, że pamiętamy o tych, co polegli na przestrzeni tysiąclecia państwa polskiego.
Krzyżem zawierucha, twierdzą nam będzie każdy próg.
Właśnie sposób kształtujemy bardzo wiele pozytywnych wzorców, zachowań, również w zakresie uczenia patriotyzmu i budowania pamięci o tym, co ważne i o co warto w życiu walczyć. Nie trzeba wojny, aby udowadniać na wielu polach życia, że jest się patriotą i Polakiem. Warto zatem dokładać codziennych starań w każdej sytuacji, w której się znajdziemy, aby wywiązywać się ze swoich ról jak najlepiej, czego sobie i Państwu w tym miejscu życzę.
Żeby to uczcić właśnie tak, jak to się dzieje w Baboszewie, tą wspaniałą akademią, właśnie uroczystą mszą świętą. I proszę Państwa, nauki patriotyzmu nigdy za wiele. Ja trochę lubię się tak pogrzebać w historii. I proszę Państwa, to, że nam się w dwudziestoleciu międzywojennym po odzyskaniu niepodległości udało zorganizować sprawne państwo, Po okresie długiego niebytu trzeba było od podstaw zorganizować administrację i przede wszystkim pchnąć gospodarkę, zaangażować polski kapitał w ten rozwój gospodarki zrujnowanej zupełnie po pierwszej wojnie światowej. To się powiodło dlatego, że tym wszystkim twórcom tego cudu przyświecał właśnie ten patriotyczny obowiązek wobec ojczyzny. Cyprian Kamil Norwid powiedział, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek.
Paliliśmy także znicze na grobach nieznanych żołnierzy, którzy w różnym czasie oddali życie za ojczyznę. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne, tak jak obecnie. Dziś dla nas jest to dzień z jednej strony zadumy i refleksji nad wydarzeniami z przeszłości, z drugiej zaś dzień radości i ogromnej odpowiedzialności za przyszłość. Do czego my, współcześni Polacy, jesteśmy wobec Polski zobowiązani? Nasza codzienna, sumienna i dobrze wykonywana praca oraz przyzwoite życie to patriotyzm dwudziestego pierwszego wieku.
Taką uroczystość. Co roku staramy się przypominać naszym, szczególnie młodym, młodzieży o patriotyzmie. Właśnie jak ksiądz biskup wspominał o tej sondzie, ja też oglądałem ten program i taki smutny rzeczywiście ten program, bo no nie wiem, czy tam ze dwie osoby mówiły, żeby oddały życie za ojczyznę, a reszta albo by uciekła z kraju, albo tak dobitnie mówiła, że właśnie dla innych, którzy są tam gdzieś u władzy, nie ma sensu oddawać życia.
Wróg napadł na Polskę, zapaskudził ziemię, a tylko dlatego, że nasz naród drzemie. Naród się obudzi głośnym głosem wrzaśnie, a niech cię Hitlerze jasny granat trzaśnie. Za spalone miasta, za spalone chaty dostaniesz ty, durniu, od nas tęgie baty. Ja.